Zakaz czytania. Roman Kurkiewicz, Zakaz czytania. Zaczynamy dzień od Eduardo Galeano i Dzieci czasu z kalendarza dziejów ludzkości. Przełożyła Katarzyna Okrasko, a wydało wydawnictwo WAB. 23 czerwca. Ogniska. Dziś o północy w niebo zaczynają buchać płomienie. Ludzie gromadzą się wokół strzelistych ognisk. Tej nocy robi się porządki w domach i w duszach. Wrzuca się do ognia stare graty i stare pragnienia. Rzeczy i uczucia zniszczone przez czas, żeby coś nowego, co dopiero się narodzi, znalazło sobie miejsce. Ten zwyczaj powstały w północnych krainach rozprzestrzenił się na cały świat. Zawsze było to święto pogańskie. Do czasu, aż Kościół katolicki zdecydował, że będzie to noc świętojańska. Miłego dnia, wieczoru, nocy. Zakaz czytania. Zapraszamy.